Rok 2077. Czasy panowania influencerów należą już do przeszłości. Nieliczne żyjące okazy trzymane są w specjalnych ogrodach zoologicznych. Klasa trzecia C ze szkoły podstawowej na Marsie rozpoczyna właśnie swoją wycieczkę.
Wake the fuck up, Samuel. We have a zoo to visit.
A to jest właśnie nasz przewodnik, pan Kijanka. Chodź, Samuelku, później się zdrzemniesz.
Dobrze, dzieci, przejdźmy od razu do rzeczy. Chcecie zobaczyć influencerów? Tak! Let's go!
Wow, prawdziwe instagramowe modelki.
Zupełnie jak na hologramach z podręcznika.
Panie Kijanko, a co one mają w ręcach?
Ręka.
Rękach. To są smartfony.
Smartfofliki?
Smartfony.
Smartfony.
Na początku XXI wieku była taka moda na wgapywanie się w kawałek plastiku ze szkłem. Przez te smartfony nasza cywilizacja prawie upadła.
A skoro one są takie niebezpieczne, to dlaczego one mają te smarkoki?
Smartfony.
Te, które im daliśmy, są nieprawdziwe. Chcieliśmy, żeby nasi podopieczni mieli przynajmniej namiastkę środowiska naturalnego. Dlatego cały czas trzymamy ich w iluzji, że social media istnieją.
Głupie małpki.
Samuelku, małpki nie są głupie! Influencerzy są.
Chcecie zobaczyć, jakie karmię?
Tak!
Dziewczyny, przesyłka!
To mój deal!
Mi się bardziej należy!
Nie!
To co, też chcecie pokarmić?
Tak!
To było moje, głupio! Moje!
Nie!
Tak!
Ojej, ona jej wyrwała włosy.
Spokojnie, to doczepy. Nie są prawdziwe. Tak jak te. Ech, dobra. Koniec tej rozjebundy. Przykręcam wam Wi-Fi. Ciekawostka. Tu nie ma żadnego Wi-Fi. Dziewczyny, zaproszenie dla was.
Ciekawostka? Nie ma żadnej gali.
You're breathtaking.
No, you're breathtaking. Idziemy dalej. A to, moi drodzy, najprymitywniejszy obok pantofelka organizm żyjący na naszej planecie. Koko. Ale ostatnio nauczyliśmy go sztuczki. Chcecie zobaczyć? Tak! Koko! Bardzo kreatywnie, Koko.
Zrób coś.
Koko! Koko, skup się i pokaż, jak się czujesz. Ojejku, co się stało? Ciekawostka? W ogóle mnie to nie obchodzi. Zaraz zostaniesz. Trochę cierpliwości. No dobrze, idźmy już. Dobrze, Koko, zasubskrybujemy twój kanał. Tak, klikniemy dzwoneczek. A to, moi drodzy, nasza główna atrakcja. Specjalny wybieg nagroda, na który wpuszczamy tylko influencerów, którzy dobrze się zachowywali.
Co? Mam się uśmiechać do kamery?
Opowiedz nam, jak zaczęła się twoja kariera?
Mamy dużo współprac i zarabiamy prawdziwe pieniążki. Koleżanka była w Paryżu. No i chcę, żeby był pokój na świecie, żeby zwierzątka się nie kłóciły.
Bo one czasem się ze sobą gryzą!
Mhm.
I really great degree.
Thank you, bye.
Oni mogą tak godzinami, ale szkoda waszych młodych, szarych komórek. Chodźcie, pokażemy wam gwiazdy naszego zoo. Niedawno sprowadziliśmy z Chin ostatniego żyjącego na wolności trenera personalnego. Tym samym staliśmy się trzecim na świecie zoo starającym się odtworzyć zagrożony gatunek fitpary.
Jak idzie?
Na razie ficiara robi tylko na zmianę jogę i tabatę, a ficiarz całe dnie trening mięśni głębokich i nie są zainteresowani reprodukcją, ale nie tracimy nadziei.
Może trzeba im pokazać, na czym to polega.
No nie wiem, czy ma pani odpowiednie kwalifikacje, ale zawsze możemy sprawdzić.
Dzieci, zajmijcie się chwilę sobą, pani musi omówić coś ważnego z panem Kijanką.
Ale gdzie ty idziesz? Przecież mieliśmy robić live'a.
Nawiewam stąd. Taka okazja może się więcej nie przytrafić.
Nie rób tego. Przecież na zewnątrz nie ma szejków proteinowych.
Wierzysz w to? Wierzysz w te wszystkie kłamstwa, które nam opowiadają? To jest jedyna szansa, żeby się o tym przekonać. Idziesz ze mną?
Nie. Będę robić interwały.
Wbijajcie na kanał Jak to robić, gdzie właśnie wleciał nowy odcinek, w którym pokazujemy wam, jak nie podrywać.
Ja zawsze tracę głowę przy dziewczynach.
O, no to idealny odcinek dla ciebie. <laughs> Klikaj, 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 klikaj i klikaj!